No, coś tu przyszło. Ja wyszedłem na moment. Czy to Zenek? Zenek! Jest, Zenek przyszedł. Mamy którą? Szósta zero dziewięć.
Jest już.
No jest.
Przyszedł. Ale później.
Zenek, gdzieś ty był? Tu na ciebie godzinę czekamy. No. O, jak pasztet wsuwa. A jak mu podpasował. No. A, ledwie przełyka. Proszę. Taka pajda. Naraz nie musi zbierać po kawałeczku. A my tu na dworze mamy mgłę. O, zobaczcie, jakie mleko tam dalej za drzewami. A tutaj jak, jak się ładnie rozkłada. Jeszcze pójdziemy tutaj na drogę, gdzie jest ładny widok. Tylko jak lampy świeciły, teraz lampy nie świecą, bo już świt. Automat wyłączył. To zobaczymy, czy będzie widać. Oj, chyba nie. Nie ma tego efektu, który był, jak lampy się świeciły. A tu kto to? Mamuśka. Co mamuśka, kiciulka? Kicia, kicia. A bambusia była.
Gacuś, Kiciulek, Gaculek, kolega Dawid, a Lisek podjada. Nie ma kotków specjalnie dużo, ale wcześniej, jeszcze jak lampy się świeciły, to były. Tylko nie była Bambusia, Mamuśka, Bolesław Krzywousty był, Bolek kotek, Gacuś, Nina. A, położył się. Położył się i czeka. No. Najadłem się, prawda? Zenek, najadłeś się pasztetu zapiekanego? No, kto tu? Oj, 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 oj. Kto to jest? Kto mi tu piuka koło nóg? Kto ty jesteś? Mamuśka. Proszę. Najadł się, odpoczywa. No cóż, kochani. W takim układzie kończymy ten odcinek i kociarze całego świata, łączcie się.